Czekaj, dołączę.
Siema! Dzisiaj będziemy grać w Stumble Guys. Przywitaj się, Roxana.
Hejka!
Dobra, <laughs> gramy. O nie! Kodu żeśmy nie podali. Jaki masz kod?
E, czekaj, tworzę.
No.
E, dziewięć sześć siedem
dziewięć, sześć, dziewięć, sześć, siedem, dobra.
sześć dziewięć.
sześć, dziewięć. Uuu, Uuu, sześć, dziewięć.
Prześladuję cię ta liczba sześć dziewięć. Dobra, widzowie.
Uuu, sześć, dziewięć. Uuu, sześć, dziewięć.
Ogólnie zostawcie łapki w górę i subika.
Uuu.
Nie zmuszam, ale by to było bardzo miłe.
No. Bo...
I na, ym, na milion subskrypcji to
Nie, weź nie mów.
on pokazuje twarz.
Yy, ten, ja nic nie obiecuję. Ale może, może na tysiąca nagram piosenkę.
No nie obiecuję. Nie, to ja z nim będę nagrywała, widzowie, jak chcecie.
Bo ja będę nagrywał odcinek ze sta- bo ja będę, bo ja, be, bo ja będę nagrywał ten teledysk.
O, patrzcie, jestem obok niego.
To nie będzie taki teledysk, ale piosenka. Jakby ze Stumble Guysa. Na przykład Stumble Guys, lubię w to grać. Bo takie coś, co się rymuje ze Stumble Guysa. Stumble Guys, lubię w to grać, to jest taka fajna gra. No to na przykład takie coś. Bo ja umiem <laughs> rymować. Jakby ktoś się pytał, to ja praktycznie...
No, ja to w ogóle, ale cię wyrzuciło.
Sui pum pum.
Ale ja zaraz cię dojdę, bo
I skrócik pu pu. Udało mi się skrócik i su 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 su.
doszłam.
Spadłaś? Ja cię będę obserwował.
Ja już doszłam.
O, doszłaś. Fajnie. Może na tysiąca, ale może piosenkę nagram.
Może na tysiąc piosenkę, na i a na
Gówniany, gówniany ten y, będzie montaż, ale będą napisy, co ja mówię, bo pewnie będę mówił cink, ciąg, ciąg, majtki, ściąg, więc będzie napis, więc może będą napisy. Bo pewnie będzie Stumble Guys i tak dalej, to będzie cink, ściąg, ciąg, majtki, ściąg.
doskonale.
Wiesz o co cho- wiecie o co chodzi. <laughs>
Dobra, ogólnie to tak. Na, prawdopodobnie na milion y, y, on nagra piosen-, y, fu, on pokaże twarz, ale nie jesteśmy tego pewni. A na...
Ja nie jestem tego pewien.
No ale prawdopodobnie tak będzie.
No bo znając życie, to się zdarzy w trzy dni, jak powiem yy, ogłoszę na szorcie, kurde, że pokażę twarz na milion subów, to pewnie w kilka dni to wbije.
Ale na razie tego nie chcę ogłaszać, bo...
Zobacz, jak mapa idzie, widziałeś?
Co?
W ogóle widziałeś, jak mapa idzie?
Pyk, pyk. No goście, przesunąć się! Ja nie mogę, gościu się bał wejść tam, a ja nie mogłem, bo była gromadka ludzi.
Kurczę, nie doszłam.
Kurde, tu jest moja koleżanka, tutaj ten astronauta.
No, to ja jestem astronautą i spadłam. No niestety, ale będę opowiadała, co robi.
Ta Lilan Kuska.
Jak ty się nazywasz, bo ty masz to... Ja... Jaki?
To ja Pikachu. O kurde, Honey Drop!
To ja... Zazdroszczę ci, zazdroszczę ci.
Ja, ja tu prawdopodobnie wygram, bo jestem najlepszy w te mapki skillowe. Roxana to potwierdzi, bo ja grałem z nią Block Dasha, nie?
Ja nie jestem Roxana, ja jestem Sznyta pięć pięć.
Nick z Robloxa?
Nie, ale też mam taki nick, nick w realu jak coś.
W sumie tak.
No, bo ja sobie Sznyta pięć pięć i jak będę miała miano, to...
Real. To jest, to jest nazwa jej psa, jak coś.
No, ale jak będę miała miano, czyli z harcerstwa taką specjalną nazwę, no to prawdopodobnie tą nazwą będę się posługiwała, bo wtedy mi ją łatwiej zapamiętać i tak.
Pyk.
I moja nazwa to prawdopodobnie będzie, nie wiem, Aquaria czy coś takiego.
Ja dalej się trzymam na najwyższym piętrze. Ja, nie najwyższym.
No prawie najwyższym, na tym, em, na trzecim od, od dziury.
Uuu.
O Boże, jaki fart!
Bażem idealnie to wymierzył.
No,
A ja, jak coś gościu będzie przechodził. O, gościu spadł. I jakbym, gościu, jakbym w, tyśmy, w tym samym czasie spadli, to jakbym do wulkanu, poza wulkan ska skakał. Poza wulkan.
no wtedy szybciej. No i dobra, gramy jeszcze raz.
No. No.
No bo tak, bo tak, tak.
Pierwszy odcinek z koleżanką. <laughs> Ponowne łączenie z grupą.
Ale czekaj, bo jest łączenie z grupą.
O jest, dawaj.
Wow. Dobra, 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 dobra. Jest dwadzieścia osób.
Jak coś, to ja będę mało mówił, bo ona będzie za mnie gadać, bo ona dużo gada, jak zwykle.
No, ja jakby lubię gadać do kogoś, bo tak. Czemu? Ogólnie mój pies gra ze mną i zostawcie łapkę w górę dla mojego psa.
No, zostawcie łapkę w górę dla Pikusia, dla, Toś, dla Tosi i dla Sznyty.
Doskonale. Sznyta to ten pierwszy piesek, co wleciał na kanał.
No, to był mój pierwszy film. Short znaczy.
Co, no. To był pierwszy piesek.
To był pierwszy piesek, którego nagrałem.
Kurczę, spadłam!
A mój ten taki, to był stary taki, nie? To on.
Już!
No, let's go, Sui.
Kurczę, prawdopodobnie nie dojdę i będę musiała się...
Kurde, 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 Sui. A to ty chyba, chyba będziesz mnie oglądać, Roxana, nie?
Słucham?
Ty będziesz mnie chyba oglądać, Roxana, nie?
Nie, wygram. Jestem trzecia.
A ja będę robił, a ja będę robił skilla.
Pierwsza.
Ej. A ja przyjdę. A ja zrobię...
Ja ostatnio grałam z youtuberem i on po tych strzałeczkach chodził. Ja takie, co on robi? No i tak,
W jakich strzałeczkach?
no po tych strzałeczkach, po, jak jest, no to są też strzałeczki i sznurki. No to, to ale chodził i okazało się, że to był jakiś abralelele.
Ano. A ja go znam, ja go oglądam nawet. Ale to on tak nie gra. On nie gra tak, bo tak ci nie da, bo to przenika. Ja to raz nawet na odcinku próbowałem.
No ale on chodził po tym, jakby kurde,
A miał czerwony nick? A miał czerwony nick?
tak.
No to on.
Wiem.
No. Ty, ty, ty.
No, obyśmy byli razem.
Nie będziemy razem na sto procent jaka drużyna. Zaraz.
Żółta.
Tak myślałem. Niebieska. Nie, y, niestety będę musiał cię rozpapilić.
Dobra, pierwszy ma. Bo ja będę musiała cię rozpapilić.
Rozpapilamy Lilan Kuskę uwu.
Trzy T pięć pięć.
No, dokładnie. O typa, żem walnął jak. Pum, pum, pum. Tut.
Ten, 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 walem, walem, walem. Kurde, ktoś mnie strzelił.
Holland, Holland. Kurde. Haaland, Haaland, ale cię walnęłem.
Ej, ogólnie wygrywamy.
Przegrywacie, kurde. Ty Mongole, wywalaj. Pyk. Pyk, pyk, su.
Nie, oni mają tam te... No typie, nie, typie, nie strzelaj do mnie, okej?
Wywaliłem cię? Nie, nie odczepię się od ciebie.
Okay? Ty.
Pyk, pyk, psuj.
Czyli on swój.
Mm. I debinu wywalaj. Ten tu, o proszę. Nie do tej flagi, proszę wyjść stąd, kurde. Gościu, walony, śmierdzący.
Już, w ogóle ja ogólnie zaraz będę musiała kończyć, widzowie.
Debeno. No, bo ona musi coś tam z historii.
No, jakby Czwarta klasa, fu, co ja gadam, szósta klasa to już nie przerośnie.
No sobie tak trochę. No. No, puk, puk.
Czyli daję flagę, to wygrywam.
Uuu. Przegrałem, będę cię oglądać. Ale gdybym mógł, to bym wygrał, tylko co to za bociki, kurde. Większość to te twoje boty zrobiły, ale, ale ja jestem dobry akurat w to, tylko że bociki mi przeszkadzają.
Ała.
Cześć, że sami moi ludzie mnie uderzają.
Czekajcie chwilę.
Proszę, jakaś fajna mapa dla Roxany. Please, nie bodbasz, bo, bo, bo fajnie, ale lepiej by było, jakby były plasterki miodu.
Ki. Godnasz. Jakby był Block Dash, by było fajnie.
Nie, bo ty nie umiesz Block Dasha.
Doskonale.
Doskonale mówię. Odpowiedź za milion złotych.
Ej, ogólnie to widzisz, jak ja gram?
<clears throat> O, widzę cię. O, jaki mongołek, patrzcie na nią. A... <laughs> Ja nie mam... Dawaj, lecimy dalej.
No, ja patrzę jakiegoś pokoranacha.
No gościu, ja tworzę grupę i jeden, cztery, dwa.
Spoko, no to ja wychodzę. Dobrze, widzowie, ja gram z Piotr... Z Pikachu ostatni... Nie, z Pikachu nie wiem. Ja do niego mówię Pikachu. Um, ostatni raz, bo muszę za niedługo kończyć. No dobrze, no to mów hasło.
No. Gramy już czterdzieści minut.
Dobrze, mów hasło.
jeden, cztery, dwa.
jeden, cztery, dwa,
dziewięć, osiem.
dziewięć, osiem, M. osiem, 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 E, E, M.
Sui, graj, zagraj, graj, graj, zagraj, zagraj, graj. A mogę podać two- twojego numeru pierwszą literkę?
L. No dobra, siedem.
No siedem. Nic więcej nie powiem.
Bo będę zła. A jego to jakby ja mam zapisane E, T, A, T, A.
No. To moje jest pierwsze ten. Moje pierwsze z ten, sze- sześć, nie?
Tak, to sześć, nie wiem. O, ja ogólnie stoję na końcu zazwyczaj.
A ja zawsze na początku. I marnuję tą szansę. Let's go, lecisz dalej. Let's go.
Przez ciebie spadłam.
Ja, do, ja, do, ja cały czas śpiewam jeden teledysk. Normalnie cały czas, nigdy nie przestaję go śpiewać. Tylko czasami na odcinku upoważniejam.
Ej, ogólnie ja pamiętam, jak y, twoja siora podała twoje nazwisko.
Ile tu ludzi jest? Ja się cofam zaraz. Gdzie?
No na YouTubie, ale ty to usunąłeś.
Kiedy?
No, nie pamiętasz jak e, N A N A D I E M e, podała twoje prawie nazwisko?
No ja mówiłem, żeby nie mówiła, więc, ale ją powstrzymałem.
A ty podałeś jej imię, jakby X D, rodzeństwo milion.
Rodzeństwo milion, które cały czas, cały czas się kłóci, nie? Moja siostra jest...
No, ale to jest typowe rodzeństwo.
Co?
Ale to jest typowe rodzeństwo.
Ale to jest dziwne, że moja siostra jest o wiele młodsza ode mnie.
Ogólnie mamy cztery boty.
Cztery boty?
O,
Bombardmencik! Pum, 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 tyry, tyry. Ja prawie nigdy nie gram. Kiedy ja ostatnio gram w bo, bo, bombardmenta? O kurde, to było chyba ponad miesiąc temu.
No dobrze, widzowie, ja już niestety, ale muszę kończyć. Pa!
No ona to musi kończyć, a ja dalej będę grał. Nagrywamy. Jak już stuknie i... Jak? Jakim cudem? Co? Ona... O, wywaliło ją. Haaland, Haaland.
Kilo mam.
Haaland, Haaland, Haaland. O nie, puk, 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 srpa. Skrzyna Eeczka. Dobra, wychodzimy.
No ja to już przewertowałem i umowy wszystko, ja kompletnie mam.
Pyk, no. Jungle roll na finał.
Dobra panie, drinczek polany się, kurwa.
Let's go. Możemy let's go. Chyba wygram tu. Pyk, pyk.
Będzie zmieszana wcześniej, tak trochę.
Slajdzik, slajd, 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 slajd. Pyk, pyk. Na odcinku jakoś te lepiej mi slajdy wychodzą. Nie gadam, że ładnie mi wychodzą te slajdy, ale na odcinku to potęga. Normalnie. Kurde. Mm. Ktoś do mnie dzwonił. Ogólnie. Mm. A dobra.
Jak tam się gości.
Okej. Dobra, to pod koniec wygrywam i będziemy kończyć. Także.